Witajcie, kochani, w ten trudny czas. Pozwólcie, że dzisiejsze spotkanie z serii Dwa Równe Skoki zaczniemy podobnie jak przed 2 tygodniami od ciszy. Ta cisza, moi mili, była i jest potrzebna. Jest potrzebna nie tylko po to, żeby odnaleźć się w tej sytuacji, która wszystkich nas w mniejszym lub większym stopniu dotyka i w różny sposób nas dotyka, ale ta cisza też jest potrzebna w związku z tym, żebyśmy umieli jak najbardziej odpowiednio wspomóc innych i wspomóc siebie samych. Dzisiaj chciałbym parę słów o tym, jak wspomóc innych. Skoro o słowach mowa, to część z Państwa pytała, dlaczego przed 2 tygodniami się nie odezwałeś? Dlaczego nie skomentowałeś tego okrucieństwa wojny? Inni znowu stwierdzali, że ta cisza była bardziej wymowna aniżeli trzepot skrzydeł tysięcy ptaków. I pozwólcie, że odwołam się w tym miejscu do dość osobistego doświadczenia wynikającego z charakteru mojej aktywności zawodowej. Bardzo często, kiedy rozmawiam z ludźmi, to mówią oni, że mają ulubiony styl trenerski, ulubionych trenerów, z którymi lubią pracować, czy to na szkoleniach, czy na sesjach coachingowych, czy w ramach konsultingu i doradztwa. Są ludzie, którzy bardzo lubią trenerów, którzy przywalą pięścią w stół i powiedzą, musisz tak zrobić. Są ludzie, którzy uwielbiają pracować z trenerami, którzy powiedzą im dokładnie to, co chcą usłyszeć. Ja nie chcę Państwu mówić ani jednego, ani drugiego. Nie chcę mówić, że musisz. Nie chcę mówić, nie zamierzam mówić tego, co chcecie usłyszeć. Chcę Wam dzisiaj powiedzieć o tym, że warto i o tym, co warto. Warto być obecnym w wymiarze osobistym, aby pomóc innym, warto być obecnym. O tym byciu obecnym, o tej kulturze bycia obecnym, jak tą kulturę wdrożyć, jak ją stosować. Będziemy także mówili za kilka dni na webinarze, który przygotowaliśmy. To pierwotnie miało być szkolenie, które miało być płatne, ale doszliśmy do wniosku, że będzie to nieodpłatne spotkanie po to, żeby Umiejętnie wzmacniać właśnie innych, żeby pomagać innym. To spotkanie też będzie miało drugi wymiar, bo będzie okazją, będzie przyczynkiem do tego, aby pomóc ofiarom tej wojny, tej tragedii, która dzieje się na ziemiach ukraińskich. Więc absolutnie nie odbierajcie tego jako lokowanie produktu. Jedyny produkt, jaki dzisiaj lokujemy, to jest, moi kochani, pokój. To jest, moi kochani, obecność po to, żeby czynić dobro, żeby czynić pokój. I tyle dziś ode mnie. Za 2 tygodnie powiem o wymiarze obecności zawodowej, biznesowej, a dzisiaj pozwólcie, że znów zamilknę.